Cześć widzowie, witajcie, z tej strony Kubix. W dzisiejszym odcinku będziemy zgrabiać i prasować. Prasować będziemy pewnie dosyć mało, bo nie wiem, ile to zajmie, ale no to się zobaczy. Ale ogólnie, jak widzicie, tutaj jest kuzyn, a pokażę wam, co jest na Władimircu. Tur. Mi się wydaje, że w bardzo dużej, bardzo dobrej cenie go kupił, bo za 4000 chyba.
Nie możesz.
I ma też, chyba tam też będziesz, kuzynie, sprzedawał sobie mleko, co nie? Tak czy nie?
Tak.
Mhm. No i jak widzicie, widzowie, czekaj. Kosę też ma kuzyn i sobie będzie dawał krowom. O! Ma taką kosę i będzie dawał krowom sobie trawę. Tamtą łąkę uzgodniliśmy chyba tak, że po prostu będę ją kosił, ale to tam w późniejszym czasie będę ją kosił i poza odcinkiem. A więc dobra, ja wsiadam do 60. I teraz tak trochę ciężko z tym się cofam, ale trzeba jakoś cofnąć. Dobra, jest piątka, to trzeba na czwórkę. I dobra, cyk, jedziemy. No nie wiem, widzowie, ile to potrwa, ale dosyć szybko się zgrabia. Więc nie wiem, ale tak ten filmik pewnie myślę, że będzie trwał z dwa, tak do 30 minut chciałbym. Bo z czego widzę, to jak dłuższe są filmy, to i tak, widzowie, to no do niektórych rzeczy trzeba nawet dłuższe filmy, bo jak żniwasz czy coś, to zawsze będę dłuższe filmy. Ale jak są sianokosy, to aż tak nie interesuje, więc całego filmiku pewnie nie oglądacie, a krótszy może pooglądacie.
Obejrzał, ale przewinął.
<laughs> No.
Już w następnym odcinku, widzowie, będzie żniwa będą.
Nie oglądaliście wcześniejszego odcinka, to mam 30. Sobie odkupiłem.
Mógłbyś jeszcze raz powtórzyć, bo tak jak w jednym miejscu cię przerwało, więc nie wiem, czy widzowie tam słyszeli.
Mam 30, odkupiłem. No, w tamtym odcinku. Jak nie oglądaliście, to zobaczcie.
No, widzowie ogólnie, kto nie oglądał poprzedniego odcinku, to niech sobie zobaczy. No tam było koszenie i przetrząsanie. Ale ogólnie ode mnie kuzyn kupił 30 za 12 tysięcy. No, cena jest taka, powiem wam widzowie, że jak na te czasy to ile ludzie wystawiają za tą 30, to za te 30 czy tam, no 60 aż tyle na przykład nie kosztują, ale 30 drogo wystawiają. Nie wiem dlaczego.
A znalazłem o wiele tańszą później, tylko za 5000.
No ale jakbyś sobie dodał tam w katalogu kabinę i te rzeczy, no to nie wiem, czy już taka tania by było. No ale przynajmniej kuzynie nie sprzedałem tej 30 komuś obcemu, tylko jakby to powiedzieć, została ona w rodzinie.
Dla wujka.
No.
Nie wiem. Nakarmione, nakarmione. Będę mógł polonezem, jak to, mleko posprzedawać?
To sobie weź.
Jadę odwieźć.
A i pokaż jeszcze, co zbudowałem sobie.
No to tam potem pokażę. Znaczy, ale ja wiem, to kiedyś się pokażę, ale na razie tylko powiem tam. Ogólnie to widzowie z desek kuzyn sobie zbił, żebym tam wsadził łopaty i jakieś worki z drzewami, żeby mógł sobie kiedyś na przykład jakby kupić jakąś działkę czy coś, żeby sobie drzewa zasadził.
A jeszcze ci nie mówiłem, te deski są z twojej szopy, bo tam widziałem leżały i to sobie wziąłem.
2000 się należy.
Ale one leżały, takie...
No i dobra.
One były prawie całkiem rozwalone, ale pomalowane. One nie są nowe, tylko pomalowane.
No dobra, to tam. Samiej.
Szkoda, że nie da się tam siąść na to, wiesz. Co nie?
Co? A na co?
No, na tym, co robisz.
No, powinno się, ale... Bo jest siedzenie, ale... Niestety się nie da.
Po prostu to siedzenie jest nieaktywne. O.
No.
Będziesz miał chyba trochę błota na tej łące.
O, ale żeś wyskoczył.
Widzisz?
No.
Jakby kuźwa by było kraj driftowy, to jakby go, gdybym tam wjechał polonezem, to już go by nie było.
Pamiętasz tamten film?
Skoki polonezem?
Polonezem? No.
A.
Adam Małysz.
No. Sianie pszenicy i skoki polonezem.
A to tędy muszę się zawrócić. O. Od razu lepiej. Tylko żeby znów nie było takiej awarii jak wtedy, że jak sprzedawałem mleko, to ci daję. Co nie?
No, by nie było. Bo to za dobrze nie będzie.
No ale pewnie nie będzie. Tak myślę.
Nie wiem.
Nie, mam. Mam te pieniądze. Mam. Aha. Czy jesteś na moim koncie bankowym? O nie. Muszę wyłączyć kartę kredytową. Ale ja z tych.
A co się stało? A ja chyba mam paliwo. To jest paliwo, to nie. Nie, to nie jest paliwo, to jest ozdoba. No to nie musiałeś myśleć, bo już to się wydarzyło.
Ogólnie widzę, przepraszam was, że mnie nie było słychać, ale mikrofon sobie wyłączyłem. No ale to już czasu się nie cofnie. Ogólnie to mówiłem tam, że paliwa zabrakło czy coś i... No i będziemy po prostu teraz...
Ale cały czas miałeś mikrofon?
Nie, to przez jakieś... To gdzieś odtąd miałem wyłączone co ten...
To jechałem.
Co... Nie, to ja miałem wyłączone odkąd... Od wtedy, co mi zabrakło paliwa gdzieś.
Aha.
No więc widzowie, przepraszam was, że nie będziecie nie słyszeliście niektórych, ale rzeczy, no ale... Już trudno.
Drzewo walnąłem. Oho, komornik do mnie dzwoni.
To powiedz mu, że ten...
Rozłączę się i mu napiszę wypier... No.
No to... A jak prawowity obywatel robi?
Nie wiem.
No tak, jak powiedziałeś.
Aha.
Czekaj, ja widzę, ja się włączę na swoje konto bankowe.
Żeby do ciebie zaraz komornik nie dzwonił.
No. Nie, do mnie nie będzie dzwonił, bo ja akurat zaraz, jak widzieliście, widzę.
Rachunki!
Nie, ja mam 95 tysięcy na koncie.
A ile do spłacenia masz?
200.
To spłać sobie.
No zaraz, zaraz widzowie, jak skończy się odcinek, to jadę do banku spłacać.
Bo co? Nie, a dlaczego nie blikiem?
A bo to co będę widzom pokazywał?
Bo co, myślisz, że ci ukradną pieniądze?
A wiadomo.
Ty jesteś nienormalny, to jest gra komputerowa.
A skąd ty o tym wiesz?
Może dlatego, że masz na ekranie takie coś, po prostu masz klawiaturę, myszkę, może jakieś napisy, bo przecież teraz nie jest 8 rano, czy tam już 9.
No w sumie to tak...
Zrobiłeś z belką papa już?
W rzece jest?
Zrobiłeś już papa z belką?
Nie, ale mi potem oddajesz belkę jak coś.
Ale nie, na polu tym jest.
No to weź, co ty robisz? Gdzie on?
Tam dalej. Tam, o, koło tej, no tam, co były dwa belki. To jedną zabrałem i tam jest właśnie ta jedna.
Dobra, dobra już. Dobra już. No kolejna poleciała mi do rzeki.
A ja co chwilę, jak jadę tą drogą, to zawsze przywalam w te drzewo, bo drifta robię i przywalam w drzewo.
A ten dzisiejszy widzowie odcinek to jakiś pech.
Chodź.
Co?
Przyczepa mnie uratowała. Jak najszybciej.
Ale gdzie?
Koło mleczarni tej.
O kurde.
Uratowało mnie.
Nie, widzowie, dzisiejszy odcinek to pewnie tytuł będzie miał odcinek, najgorszy odcinek w historii.
No też najlepszy, bo przecież mam tura.
No, ale nie wiem, tak jakoś wszystko się zgrało. Nie, tytuł będzie zabrakło paliwa, no nie wiem. <laughs> Wyłączyłem mikrofon.
Nie wiem jak wy, ja zaraz będę jadł KFC.
A ile tobie razy zostało jeszcze mleko zawieźć?
No, jeszcze jeden raz, ale w sumie na potem sobie zostawię.
Nie, to zawieź i jak zawieziesz, to już będę odcinek kończył.
Zawiozłem.
Już zawiozłeś? Ale już zawiozłeś naprawdę, czy nie? Dobra widzowie, to ja w tym odcinku więcej już do roboty nie mam, to już będę poza odcinkiem robił. No, w tym odcinku się trochę że kłopotów nadziało. Znaczy kłopotów, no takich rzeczy średnich, pomocnych. Nie to, że paliwa zabrakło, ach. Nie wiem, jaki w ogóle w tym odcinku będzie tytuł. No ale w tym odcinku to by było na tyle. Ja was żegnam i do następnego. Na razie.